Hej, hej, cześć Wam wszystkim, z tej strony Maciek i zapraszam Was serdecznie do nowego odcinka poświęconego językowi duńskiemu. Co myślę, że nie jest zaskoczeniem, bo właśnie tego języka uczę u nas w Mesterze, a dzisiaj przygotowałem dla Was odcinek poświęcony językowi social mediów. Często na kursach, ucząc się nowego języka, skupiamy swoją uwagę na tym, aby ten język był jak najbardziej poprawny. Uczymy się języka podręcznikowego, takiego, jaki przedstawiany nam jest w książkach. Ale jak dobrze wiemy z innych języków, czy też z języka polskiego, język funkcjonuje w różnych kontekstach i nie wszystkie te konteksty muszą być zgodne z zasadami ortograficznymi czy gramatycznymi. I tak też będzie w przypadku języka mediów społecznościowych, gdzie język wypracował nowe metody wyrażania tego, co chcemy powiedzieć. I tak pierwszą domeną języka mediów społecznościowych w przypadku duńskiego będzie jego duża skrótowość. Duńczycy i Dunki uwielbiają skrótowe zapisy wielu potocznych, popularnych wyrazów. Skrótowy zapis wielu duńskich wyrazów to nic innego jak zapis przypominający ich wymowę. Dlatego też popularne przeczenie ikke, które wymawiamy w zdaniu najczęściej jako ik, tak też możemy zapisać ik z apostrofem lub bez, czy ikke w formie pełnej. Innymi przykładami mogą być skal, blive, siger, tage, giver. A obok zapisu skróconego podaję od razu Wam też zapis pełen, czyli tak jak te wyrazy zapisujemy oficjalnie. Innym przykładem drastycznie skróconego wyrazu będzie selvfølgelig. Selvfølgelig, dość długi wyraz oznaczający oczywiście, możemy zapisać po prostu selv. Selv to odpowiednik naszego polskiego pewka, pewnie. Istnieje też grupa wyrazów, w których zapis będzie ulegał zmianie, niekoniecznie jednak po to, żeby wyraz ten stał się krótszy, a po to, żeby jego zapis bardziej przypominał wymowę. I takimi przykładami mogą być ligesom, czyli taki jak czy tak jak, tusind, czyli tusind i to jest właśnie potoczny sposób powiedzenia tysiak. No i na koniec mamy jeszcze wyraz også, czyli wszystkim nam znany også, także również. Wszystkim Wam znana jest pewnie również zasada, że w języku duńskim w każdym zdaniu musi wystąpić podmiot. Podmiotu, czyli osoby wykonującej daną czynność, w duńskim nie pomijamy. Otóż okazuje się, że zdarza się to i możemy ją pominąć właśnie w mediach społecznościowych. Jedyną jednak osobą, którą w zdaniu możemy pominąć, będzie zaimek jeg, czyli ja.
Kiedy domyślnie, kiedy podmiotem naszego zdania jesteśmy my sami, to możemy go wtedy pominąć i zamiast pisać ja på vej, jestem w drodze, to możemy napisać er på vej. Właściwie to możemy napisać tylko på vej i wtedy też już będzie wszystko jasne. Innym przykładem zdania, w którym możemy pominąć zaimek jeg, będzie Jeg synes, det er sindssygt. Uważam, że to chore. Możemy powiedzieć, napisać właściwie w social mediach, na przykład synes det er sindssygt. Z pominięciem jeg. Innym elementem zdania, który zdarza się, że w social mediach pomijamy, będzie czasownik być, er. Czy czasami też całe wyrażenie osoba plus czasownik det er, to jest. I tak na przykład zamiast pisać er det rigtigt, czy to prawda, możemy napisać po prostu rigtigt, naprawdę? Lub też zamiast mówić det er forskelligt, bywa różnie, jest różnie, możemy napisać po prostu det er forskelligt, czy też samo forskelligt, różnie. Inną domeną mediów społecznościowych będą anglicyzmy. Duńczycy i Dunki lubują się w języku angielskim i używają go naprawdę sporo, a już szczególnie ci młodzi. Nic więc dziwnego, że również w social mediach zdarza się ten angielski im wplatać. I tak na przykład popularnymi wyrazami, które możemy dostrzec na Instagramie, Facebooku czy innych platformach, będą cringe, czyli coś żenującego, coś niezręcznego, coś, co nas aż wzdryga. Cringe. Potem na przykład mamy popularne angielskie przekleństwo fuck. Fuck Duńczycy uwielbiają i naprawdę sporo używają, z uwagi również na to, że sami nie mają zbyt wielu wulgaryzmów i przekleństw. Innym przykładem będzie znany chyba nam wszystkim nice. Nice, czyli coś miłego, przyjemnego. Ale zdarzają się też skróty zapożyczone z języka angielskiego, na przykład IMO. IMO, czyli in my opinion, w mojej opinii, moim zdaniem, czy też skrócona wersja please, czyli angielskie proszę. Co ciekawe, mimo że są to wyrazy z języka angielskiego, to sporą część z nich, nawet tych, które wymieniłem, bo między innymi nice, fuck czy cringe, znajdziecie w słowniku duńskim. Den Danske Ordbog, słownik online, ten główny, oficjalny języka duńskiego, ma w swoich zasobach również te słowa przyjęte już jako duńskie. W social mediach oczywiście będziemy również używać sporo języka potocznego, takiego, którego używamy w rozmowach codziennych.
Ale też takiego języka, którego znowu używają młodzi. I tak na przykład popularnymi wyrazami będą fed. Fed oznacza dosłownie tłusty, ale będziemy używać tego o czymś, co było naprawdę cool, naprawdę fajne. Na przykład han er så fed. On jest taki cool, on jest taki fajny. Czy też na przykład słówko skør. Na przykład w zdaniu er du skør? Czy ty oszalałeś? Jesteś niepoważny? Er du skør? A jeżeli chcielibyście poznać więcej tego typu wyrażeń, więcej duńskiego slangu, to odsyłam Was do mojego innego filmiku poświęconemu właśnie temu zagadnieniu. I już ostatnia kwestia, właściwie pewna ciekawostka. Myślę, że zdarzyło Wam się, ucząc się czy to duńskiego, czy jakiegoś innego języka, wpaść na przysłowia i powiedzenia. Zadawaliście sobie pewnie wtedy pytanie, ale właściwie po co mi to, nikt już dzisiaj tak nie mówi. A okazuje się, że Duńczycy i Dunki lubią czasami użyć niektórych powiedzeń również w social mediach. I tak na przykład istnieje bardzo popularne powiedzenie Hvem der kommer først til mølle, får malet først. Czyli ten, kto pierwszy przychodzi do młyna, ten ma pierwszy zmielone ziarno. I to powiedzenie przekłada się na pewną zasadę, tak zwane først til møllen princip, czyli zasada kto pierwszy, ten lepszy. I zasada ta funkcjonuje również na Facebooku chociażby, czy w innego rodzaju marketach online, gdzie użytkownicy, chcąc zaklepać sobie dany towar, często piszą komentarz først til mølle, czyli właśnie kto pierwszy, ten lepszy, i oznacza to, że zaklepują sobie jako właśnie pierwsza osoba ten dany towar. Także powiedzenia i przysłowia mogą również znaleźć swego rodzaju przełożenie na taki współczesny język, język social mediów. I tą ciekawostką chciałbym zakończyć dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że Was zaciekawiłem i być może przedstawiłem nową perspektywę na język duński. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście zachęcam do pozostawienia kciuka, dania nam suba, żeby być na bieżąco. I zapraszam Was serdecznie na kursy do Mestera. Obecnie mamy już wszystkie języki skandynawskie, a lekcje u nas to właśnie nie tylko język z podręcznika, język hiperpoprawny, ale to także ciekawostki, zabawa, no i język, którego rzeczywiście używają Skandynawowie na co dzień. Dlatego mam nadzieję, że do zobaczenia. Odzywajcie się śmiało, jesteśmy dostępni na wszystkich praktycznie social mediach, dlatego na pewno nas znajdziecie. A ja serdecznie Wam dziękuję. Tusind tak for jeres opmærksomhed. Ha' det godt, og vi ses. Hej hej!